Hej, siemanko, z tej strony Muzyka TV, witam was serdecznie na kolejnej reakcji na kanale razem BUNGEE, tak to lata Official Video, widzowie. Lekka obsuwa, 15:45 w momencie nagrywania, wy to pewnie po 16, muszę zrobić miniaturkę, wrzucić itp. itd. One Man Army, klasycznie jak to się mówi. Mam ogólnie wytłumaczenie, czemu jest lekkie opóźnienie, bo <laughs> mama wjechała z mopem stary do pokoju i mówi tak: mamo, BUNGEE nowe, no mamo, nowe BUNGEE, ja chcę nagrać, ona: nie, nie, teraz to czekaj, no i wiecie, tam posprzątała mi i w ogóle za co ją bardzo kocham i generalnie całe serduszko, no ale było lekkie opóźnienie, z uwagi na takie rzeczy tak naprawdę normalne. Moja mamusia przyjechała z Niemiec, wjechała właśnie, mówię: nie, no daj mi nagrać, ona mówi: nie, nie, poczekaj, no i poczekałem, poczekałem, widzowie, nic się nie dzieje, troszeczkę opóźnienie, ale wiecie, czasami tak bywa po prostu. Lampa jest ostra za oknem, widziałem generalnie miniaturkę do tego, więc ubrałem koszulę letnią. No wiecie, chłodzę się, widzę, WK-dzikiem z moim kodem muzyka TV, minus 5% cały asortyment oczywiście. Pamiętajcie o tym, tak? Pamiętajcie o tym, że minus 5% na cały asortyment z moim kodem. Druga nutka, widzę, powa room, teraz mamy tak to lata. Kolejny, no nie wiem, w ogóle run na moim kanale jest crazy, bo było tak. Był piwko nie można, ekipa i teraz BUNGEE. I tam widziałem, że parę ludzi mi pisało, że kiedy hip-hop, kiedy hip-hop, ale prawda, widzowie, jest taka, że influencerzy wydają więcej nutek niż raperzy w tych czasach. Przynajmniej przez ostatnie 2 tygodnie wychodzi więcej muzy od influ niż od raperów, więc ja sprawdzam wszystko na bieżąco. To, co mi piszecie, to sprawdzam. Jak wierzę coś innego, to wjeżdżam. No i lecimy z tym, widzowie. Like, sub, komentarz, jak jeszcze tego nie robicie. I lecimy z tym. Tak to lata by BUNGEE. Let's go, let's go. No dobra, w końcu prawdziwy hip-hop na kanale, widzowie, dobra, jednak was nie przepraszam, tak szczerze. Jednak was nie przepraszam, kurwa, wjeżdża prawdziwy hip-hop na kanał. <laughs> Nie no. Ej, ale to jest disco polo type beat, normalnie tako disco polo, tako? Jadymy! Nie no dobra, jak to jest disco polo, stary, to ja wiesz, szluk do mordy, cieniaszek stary, rozpinam guzik jak pener i wjeżdżam w to, nie? I teraz tak, gdzie są jakieś cipeczki dla mnie? Tak to lata, o, tak to lata, tak będę mówił mojej kobiecie.
Panie, proszę panów! Ty mnie chciałaś, a ja nie. W twoich oczach gubię się, więc nie każ mi się prosić na kolanach.
Nie daj prosić mi się na kolanach? A dobra, to jakby było odwrócone, to by się dało prosić, ale tak to... Okej, ale nie no, szczerze? Dobra.
W twoich oczach gubię się, więc nie każ mi się prosić na kolanach. Ciągle kontrolować chcesz, ale to nie rusza mnie, bo tylko kunia boję się.
<laughs> Ja pierdolę. Tylko kunia się boi, tak o? O, ja się kunia boję, referencja, mamy to.
Kontrolować chcesz, ale to nie rusza mnie, bo tylko kunia boję się. Usta ma mali, Nowe, a ja mam łysą głowę, chcę z tobą lowę.
Dobra, TBH, już słyszę, że ten numer to jest normalna, legitna, valid disco polo piosenka i prawdopodobnie gdy będę na weselu mojej kuzynki, albo cioci, albo jeszcze kogoś innego z mojej rodziny, to będzie nieironiczne ciało sobie w tle, jakby jestem tego przekonany, stary. Disco polo, stary, type beat, ale to jest takie disco polo bez beki, oni serio postarali się zrobić nutkę disco polo. Okej, I got you.
Usta ma malinowe, a ja mam łysą głowę, chcę z tobą lowę, lowę, nie będziesz żałowała. Drogę, drogę, wsiądź na mnie jak na rower.
Okej? Będzie drops, będzie drops! Siądź na mnie jak na rower? <laughs> Pozdro dla kumatych, wiesz, o co chodzi, nie? Pozdro dla kumatych, kurwa. Siądź na mnie jak na rower, mordo! Jak to ogarną widzowie szczerze, kto ogarnął, pisze jeden, ale jak nie ogarniasz, to nie pisz jeden, ale jak ogarłeś, stary bro.
Nie będziesz żałowała. Drogę, drogę, wsiądź na mnie jak na rower, zaśpiewam ci jak Sobel i będziesz zakochana.
Okej? <laughs> Ale się wpierdolił tuszą, ty.
Kochana.
Jedziemy!
Tak to lata, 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 lata. Siadaj mała w Mercedesa, nie Fiata. A ty głupia, głupia, głupia małolata.
W Mercedesa, a nie Fiata, aha. To nie jest Fiat shaming. <laughs> Ogarnęliście tą taką grę słów, że Fiat shaming, a jest inne słowo fat shaming, tak? Ogarnęliście to, ja pierdolę, jestem śmieszny, nie? Jak coś, mam 24 lata, nie? Za 6 lat będę miał 30 lat i dalej jestem takim śmieszną kurwą.
Nie Fiata, a ty głupia, głupia, głupia małolata. Dziadzia z wąsem, ale możesz mówić tata.
Ej, dobra! Hot take o Disco Polo, tak szczerze, nie? Szczera opinia Disco Polo, widzowie. Disco Polo hituje. Ja kiedyś na przykład, jak miałem tam z 17 lat, to stary słuchałem, grałem w Lola i słuchałem Zbuntowany Anioł albo Każą normalną być, mineralną pić, wiesz, o co chodzi? Normalnie kurwa słuchałem takiej muzyki, wiesz, o co chodzi? Jakby Disco Polo, ja wiem, memiarska muzyka, raczej pompa XD.pl, kurwa, ale ja se lubiłem odpowiedzieć czasem Disco Polosa, tak szczerze, bez czapki mówię. Polo TV, stary, było kiedyś grane i nie żartuję, ale wtedy byłem mega szczęśliwy życiowo. Teraz też jestem, ale trochę w innym stopniu, nie? Jadymy! Kurwa, ale nie żałuję, muszę to kiedyś zrobić, że z tyłu mi będzie dupeczka twerkować, nie? Zadzwonię na kurwę starej i powiem tak, nie? Ej, zatwerkujesz mi na odcinku, muszę to kiedyś zrobić i do tej nuty to by tak oddało, tak się tak by idealnie to oddało, stary. Albo jakaś, wiesz, taka mamuśka, nie? To taka mamuśka, ja chyba zabajeruję na szłapie, nie? Wrzucę parę monetek, stary, do jakiejś kurwy starej i stary biorę ją na odcinek, nie? Oczywiście no offense dla każdej starej kurwy, która to ogląda, wielki shoutout dla was. Ale no, oddałoby to ostro, nie? O, ale by to oddało, nie? Taka mamuśka, o bro, ale nie wiem, czy będę dał radę nagrywać. Raczej mogłoby być ciężko, nie? Raczej musiałbym odbić od komputera i pójść do niej, no to by było trudne.
Chciałaś penera, ja nie odbieram, bo najeżdżycach za babami ganiam się.
O, Bandit!
Znowu afera, przyjeżdża kierow, taki styl życia.
Ej, dobra, Bandit dobrze wjechał, tak szczerze. To jest taki nonszalancki chłopak z wsi, wiesz, o co chodzi? Wjechał się, <laughs> wpierdolił się na beat. Nonszalancki wjechał, tak szczerze, wiesz, o co chodzi, że to jest taki ziomek, który tak, no... Ja nie słucham tego disco polo, ja wolę rap, wiesz, o co chodzi? I nagle, wiesz, popije trochę z wujasem i wpierdala się na parkiet i mówi, dobra, no hard feelings, stary, wjeżdżam tu, nie?
Znowu afera, przyjeżdża kierow, taki styl życia mała, to podnieca cię. Ten testosteron, łapy jak melon, nową BMW-ą zabiorę cię.
Uuu. <laughs> No Bandit dobrze, tak szczerze, Bandit. Motion, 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 broski, motion.
Łapy jak melon, nową BMW-ą zabiorę cię.
Jadymy!
Zabiorę cię na molo, o, o, o.
O, o.
Zobacz, ile mam follow, o, o, o.
Baczność, co jest? Ej, ale on tu zaczął jak Stachurski, stary, ty! Stachurski to typa!
Zobacz, ile mam follow, o, o, o.
Raz, dwa, trzy!
Tak to lata, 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 lata.
Ej!
Siadaj mała w Mercedesa, nie Fiata.
Ej!
A ty głupia, głupia, głupia małolata.
Ja jeszcze dobrze się mam, jak tego słucham. Bez pierdolenia, serio. Dobrze się mam, jak tego słucham, nie? Normalnie mam, stary, szczęście MTV, jak tego słucham. Wiesz, o co chodzi? Jakby, kurwa... Chciałem mieć dziewczynę, nie? Teraz. I tak dobitują, wiesz. No.
W Mercedesa, nie Fiata, a ty głupia, głupia, głupia małolata.
Uuu.
Ja z wąsem, ale możesz mówić tata.
Mówić tata! A tu mogę dać dli. Panie biorą panów, panowie biorą panie! Ej! <laughs> Szczerze buja to jak piguła, wiesz, o co chodzi? Buja jak skurwiel.
Zabiorę cię na molo, o, o, o.
Stachurski!
Zobacz, ile mam follow, o, o, o.
O, ale kurwa, giacik! Nie no, oczywiście mam nadzieję, że to nie jest dziewczyna nikogo z panów tutaj na numerze, mam nadzieję, że to tylko aktorka. Jeśli uraziłem ich, to przepraszam, ale nie mogłem się powstrzymać, stary, nie?
Zobacz, ile mam follow, o, o, o. Zabiorę cię na molo,
O, o, o!
Zobacz, ile mam
Jadymy! Powiedz im!
Siadaj mała w Mercedesa,
A nie Fiata!
a ty
Ej, szczerze każdy snapnął, nie? Ale się jakby ja wiem, że disco polo raczej nie jest trudne w wykonaniu, wiesz o co chodzi? Jakby nie jest trudno zrobić kawałek disco polo, nie? Raczej nie jest to jakaś wysoka poprzeka, niż na przykład na Warum było ciężej na tym bicie nawinąć. Ale cieszę się, że oni, jak mam to powiedzieć, nie zrobili piosenki do beki. W sensie, no pewnie mieli bekę, jak to robili w ogóle, ale zrobili pełnoprawny kawałek disco polo, który pewnie będziemy mogli słyszeć w Polo TV, stary teledysk, wszystko tutaj, no może dobra, może Bandit trochę tutaj nie pasuje, nie? Bo wydaje mi się, że trochę odważna tak naprawdę scenaria, jeżeli chodzi o takie kawałki disco polo. Ale myślę, stary, że valid piosenka disco polo. No Diddy, stary? Myślę, że obok jakichś tam skolimów, nie skolimów, kobiety po 30, które potrzebują nasienia, ewentualnie są po pierwszym rozwodzie i trochę szukają sensu w życiu, stary bro. Piosenka idealna dla was, dziewczyny. Pozdrawiam oczywiście do wszystkich mamusiek po 30. Macie mój Instagram w górę, wiecie, gdzie się odzywać.
Głupia małolata. Ja z wąsem, ale możesz mówić tata.
A kto robił beat? To jest beat z YouTube'a czy co? Mixmaster, Prod. Nie wiem, co to jest za beat, stary, tak szczerze, ale beat jest normalnie stary disco polo, wiesz, o co chodzi? Jadymy! Wkręcamy lodóweczki! Szczerze, bez beki? Puściłbym sobie to tak szczerze w lato. W sensie, ja też trochę mam problem, bo ja nie piję alkoholu, nie? Wiesz, o co chodzi? Jakbym się najebał? Jakbym sobie, wiesz, dał w palnik trochę wariata, myślę, że bym wsiadł do tego Fiata. Nie, nie do Fiata, do Mercedesa, sorry, do Fiata się nie wchodzi, bo to jest passé. No nie wiem, no zabawna nuta, tak szczerze, no zabawna, świetnie się bawiłem i uważam, że to jest kolejny odchył od regularnych piosenek influencerskich, tak? Tak samo jak Piwko nie można pokazał tak naprawdę, jak to się wszystko robi, jeżeli chodzi o muzykę influencer vice, jakby jeżeli chodzi o szerokość piosenek influencerskich, Piwko nie można pokazać, jak to się robi, że da się inaczej. Ekipa niestety nie do, twoje 5 minut, I don't know, ale BUNGEE też pokazał odchył od zasady. Ja w ogóle właśnie to jest to, o czym ja często myślałem w życiu, że kiedy ludzie zaczną robić, tacy ludzie popularni, influencerzy zaczną robić muzykę disco polo, to jest free kasa, tak szczerze. Free kasa, nie? Wydaje mi się, że właśnie oni odkryli ten Infinite Money Glitch Hack, stary, i będą robić teraz płytę disco polo. I to było totalnie epickie, albo zrobią każdy numer w innym tym. O, w innym wydaniu to też by było niezłe, tak szczerze. Nie, no ja się fajnie bawiłem, stary, od razu jestem taki rozgrzany jeszcze bardziej, stary, że muszę iść pod prysznic. Sorry za moje włosy, nie umyłem ich, chciałem ogólnie czapkę ubrać, ale mówię, dobra, chuj w to, nagrałem od razu. I pozdro, widzowie, dajcie znać, co myślicie o kawałku, dajcie znać, co myślicie o reakcji, zostawcie shita w komentarzu. Wielkie pozdro i życzę wam miłego dzionka, miłego wieczoru, kiedykolwiek sobie to oglądacie. It's all love. Bismillah.